Dla innych sektorów, powiedzmy, które są opodatkowane, nie podnosiliśmy. W ubiegłym roku zrobiliśmy trochę rewolucję od środków transportu, po prostu przyjęliśmy nowe zasady, z czego wynikły w niektórych przynajmniej od niektórych środków transportu obniżki. W ubiegłym roku sytuacja z tym przeliczeniem ilości kwintali razy cenę była bardzo dla rolników niekorzystna, więc w tym biegu niepodnoszenia podatków w roku ubiegłym o 25% obniżyliśmy tą kwotę do podstawy wyliczenia. I to była obniżka. My nie utrzymaliśmy na tym samym poziomie, tylko obniżyliśmy o 25%. To było wyjątkowe, moim zdaniem, bo po prostu była wyjątkowa sytuacja, wyjątkowo obniżyliśmy, czyli nieobniżanie o 25% byłoby utrzymanie podatków na tym samym poziomie. Według mojego toku rozumowania by tak było. Wyjątkowo obniżyliśmy w roku ubiegłym. Czy teraz, czyli co, przyjmujemy zasadę, że to jest podstawą teraz, te 25% będzie zawsze?
Mniej?
Mniej? Czy jeżeli następna sytuacja wyjdzie, że będzie niekorzystny przelicznik kwintale razy cena ustalona przez GUS, to znowu jeszcze kiedyś o 10% obniżymy? No to możemy zabrnąć w jakąś ślepą uliczkę. Wyjątkowo w ubiegłym roku, wyjątkowo o te 25%. Teraz powinniśmy być, jest na zero i możemy mówić, czy tą obniżkę robimy, no może, żeby nie było tego szoku, bo trzeba byłoby dobrze się przyjrzeć tym cenom, jak one wyglądają.